Dragon Ball Full Color to po prostu sztos. Serio, jeśli znasz sagę Frizy, to ta wersja wygląda jak Dragon Ball na sterydach. A jeśli nie znasz, to idealny moment, żeby wejść w ten świat. Pierwsze 5 tomów to cała akcja na Namek. G-Force, Vegeta, Frieza i Goku, który staje się kimś więcej niż tylko wojownikiem. Ale w kolorze to robi zupełnie inne wrażenie. Walki są dynamiczne jak nigdy. Aura, eksplozje, emocje, wszystko aż bije z kartek. Ale co ciekawe, w środku są też smaczki, ciekawostki w postaci technik, ras, miejsc, małe dodatki, które rozszerzają świat i dają jeszcze więcej frajdy, szczególnie dla fanów samego Dragon Balla. I powiem tak, to nie jest zwykłe doświadczenie. To Dragon Ball w wersji premium, grube tomy, świetny druk, kolory idealnie dobrane, nie za jaskrawe, nie za ciemne. A historia nadal działa, nadal daje to coś. Nawet jeśli znasz każdy dialog, to i tak masz ciarki, bo nie oglądasz, tylko wsiąkasz. Bez filtrów, bez przestoju. Sama esencja Dragon Balla. Dla fanów must have. Dla nowych lepszego wejścia nie znajdziesz. Daj znać, czy już czytałeś Full Color, która scena z sagi Frizy rozwaliła ci czachę. A jeśli chcesz recenzję kolejnych tomów, zostaw like, komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Lecimy dalej!